Kwiecień bez zmian upływa nam pod znakiem filmów drugich szans, czyli filmów, które na pierwszy rzut oka nie cieszyły się naszym zainteresowaniem, ale wystarczyło dać im szansę, żeby się okazało, że to całkiem dobre kino. W zeszłym tygodniu tak było z Przedszkolanką, a w tym tygodniu postanowiliśmy się wybrać na francuskie Wilcze Echa, które przyznam, po zwiastunie niczym mnie nie zachęciły. Ale wystarczyło je zobaczyć, żeby się okazało, że są to godni następcy Winnych, czyli tego duńskiego filmu z zeszłego roku.
Wilcze echa opowiadają o członkach załogi okrętów podwodnych francuskiej marynarki wojennej. Naszym głównym bohaterem jest Chanteret, który pełni na okręcie rolę wojskowego analityka akustycznego i okazuje się, że jest to jedna z najważniejszych funkcji, które można na takim okręcie pełnić, ponieważ Chanteret, zakładając na swoje uszy słuchawki, wsłuchuje się we wszystkie dźwięki, które słychać pod wodą i próbuje odsiać, czy to delfiny, wieloryby, czy może jakiś inny okręt podwodny, czy też inny statek pływa gdzieś po morzach i za pomocą dźwięków Chanteret rozpoznaje, jaki to też konkretnie może być statek, więc to od niego zależy, czy reszta załogi będzie mogła nadal spokojnie sobie pracować, czy też będzie musiała przejść w gotowość bojową.
Bo jak się okazuje, o ile w powietrzu i na ziemi trzeba mieć przede wszystkim dobre oczy, tak pod wodą musisz mieć dobry słuch, bo oczy ci w głębinach nic nie pomogą.
Wilcze echa są bardzo świadomie i sprytnie skonstruowane, tak żeby złapać widza za gardło od pierwszej minuty i nie puszczać go aż do ostatniej. Pierwszy akt, w którym zostajemy wrzuceni dosłownie na głęboką wodę, to jest akt pełen akcji, w którym zapoznajemy się z działaniem tego okrętu podwodnego. Właśnie jakich umiejętności trzeba, żeby tam wszystko dobrze zadziałało, jakie zagrożenia czyhają na członków załogi. Więc no, nie mamy tutaj czasu się nad czymkolwiek zastanowić. Jest czysta akcja, w którą włazimy w całości i jest to świetne, bo już się po prostu obgryza paznokcie. Za to w drugim akcie możemy poznać trochę polityki, trochę polityki wojskowej, tego w ogóle jak działają struktury marynarki wojennej we Francji. No i trzeci to znowu jest czysta akcja, więc to wszystko bardzo ładnie się składa i nie pozwala widzowi odetchnąć, choć teoretycznie ten drugi akt jest oddechem, ale nadal tam nie ma takiego momentu, żeby widz powiedział, dobra, jakaś tam jest chwila nudy. Nie.
Tak.
Cały czas jesteśmy w tej rzeczywistości wykreowanej przez reżysera.
Aczkolwiek wiesz, dzięki czemu tak jest?
Dzięki dźwiękowi, ponieważ ten drugi akt ma momenty, które mogłyby być nudne, ponieważ nasz główny bohater poznaje miłość, troszkę no mamy takiej przerwy bardziej obyczajowo-romantycznej, żeby no właśnie nasz bohater też mógł odetchnąć, ale to wszystko cały czas jest podbudowane dźwiękami z głębin, ponieważ nasz główny bohater ma obsesję na punkcie dźwięku, który usłyszał w głębinach i którego nie mógł rozpoznać. I on cały czas kołuje mi się w głowie. W ogóle mam wrażenie, że przez cały film, ten cały film dźwiękowy jest podporządkowany temu, co słyszy główny bohater. Bo też trzeba powiedzieć, że nasz główny bohater, oprócz tego, że jest wojskowym analitykiem akustycznym, również jest obdarzony słuchem absolutnym. A to jest bardzo unikatowy talent, który można przyrównać do troszkę takiego geniuszu słuchowego. Nawet nie troszkę, to jest geniusz słuchowy, ponieważ wtedy potrafisz rozpoznać każdy dźwięk i jeszcze go dobrze zapamiętać. I to też jest pokazywane w tym filmie. I czasem nasz główny bohater przypomina superbohatera dzięki temu super talentowi. Ale jest to wiarygodne, bo znałam osobę ze słuchem absolutnym i to potrafi robić wrażenie. Jeszcze taki szkolony słuch absolutny w wojsku, uff, broń śmiertelna.
Ale to, co istotne, widz wcale nie musi być obdarzony tym słuchem absolutnym, ponieważ tak się gra natężeniem dźwięku, tak się montuje ten dźwięk w filmie, że wiemy, kiedy nasz bohater skupia się konkretnie na jakimś fragmenciku tego sygnału, który dostaje do słuchawek i próbuje go wychwycić, próbuje go wyizolować z reszty i przypasować do konkretnej jednostki marynarki wojennej innych sił i wiemy dokładnie, jak ten proces zachodzi, więc umiejętność grania tym wszystkim tak, żeby widz wszedł do aparatu słuchowego naszego głównego bohatera, jest tutaj rozegrana fenomenalnie.
Tak, i dlatego porównałam ten film do Winnych, ponieważ również tutaj ten dźwięk jest kluczowy dla budowania całej akcji tego filmu. I w ogóle tak podczas oglądania tego filmu sobie pomyślałam, że ha, to jest ten aspekt sztuki filmowej, który nadal nie jest odpowiednio dobrze wyeksploatowany, który nadal jakoś potrafi cię mocno podekscytować właśnie dzięki temu, że jeszcze nie jest tak dobrze ograny w sztuce filmowej. No i dzięki temu się sprawdzili Winni, no i dzięki temu się sprawdzają Wilcze Echa.
Oczywiście nie jest tak, że dźwięk nie jest wykorzystywany w kinie, ale rzadko kiedy odgrywa główną rolę, rzadko kiedy jest tym napędem narracyjnym.
Tak, zazwyczaj jest tłem, ma podbudować napięcie jako tło odpowiednie, ale nie jest wysuwany na pierwszy plan, a tutaj bezapelacyjnie. Dźwięk to nasz główny bohater.
No można powiedzieć, że w tym przypadku film dźwiękowy nabiera tutaj nowego znaczenia. Z tym, że tak samo jak w innych, tak i tutaj sama gra dźwiękiem nie wystarczy. To, że cały czas jesteśmy tak bardzo skupieni na akcji, wynika z tego, że ten film jest bardzo dobrze sfilmowany, ma bardzo dobre zdjęcia, ale przede wszystkim jest świetnie zmontowany.
Bo raz, że trzeba wiedzieć, kiedy pograć montażem dźwięku, ale dwa, trzeba wiedzieć, kiedy zrobić cięcie i przejść do bliższego, dalszego ujęcia, przejść na zdjęcia poza okrętem podwodnym. I tutaj to granie na tej klaustrofobii, ale również na zaskakującej wielkości głębin również się sprawdza.
Poza tym tutaj bardzo umiejętnie są wykorzystane efekty specjalne, ponieważ to nie był drogi film, chyba kosztował dwadzieścia trzy miliony dolarów, no jakby no to są grosze dla budżetów amerykańskich.
No, dla kina europejskiego to już są nie takie małe pieniądze.
Tak, to prawda, no ale nadal to nie są te warunki finansowe i technologiczne, jakie zapewne mamy za oceanem. I z jednej strony, no nie szastają tutaj efektami specjalnymi, ale pojawiają się wtedy, kiedy trzeba, kiedy jest to uzasadnione i są wykorzystane po to, żeby poczuć potęgę tego wojska, tych militarii. Te okręty podwodne są jak takie mityczne stworzenia, jakieś ogromne kaszaloty, tylko dziesięć razy bardziej niebezpieczne.
Mnie się bardziej z takimi drapieżnymi rekinami kojarzyły te okręty podwodne.
Mi wręcz z jakimś krakenem, ale tak, tak, no generalnie z takim jakimś przerażającym mitycznym stworzeniem. Czuć siłę tego, ciężkość.
To jest bardzo dobrze właśnie sfilmowane i te efekty specjalne, ja się bardzo cieszę, że nie ma ich nadmiaru, ponieważ to sprawia, że ten film pomimo wszystko jest cały czas również kameralny, a tam, gdzie ma zrobić wrażenie, to to wrażenie robi. Nie ma tam przesady hollywoodzkiej. W ogóle trzeba przyznać, że ten film bardzo mądrze gra swoją thrillerowością, jeżeli można tak powiedzieć. Ma kilka takich chwytów typowych dla kina akcji, ale one są funkcjonalne, one są drobne, one są nieprzesadzone, przez co cały czas wierzymy w taką realność tego świata, realność tego zdarzenia, że rzeczywiście jeden drobiazg może sprowadzić masę różnorodnych politycznych, militarnych wydarzeń, które nagle doprowadzą do trzeciej wojny światowej.
Dla mnie o wartości tego filmu przesądził fakt, jak jest tutaj skonstruowany wróg, ten główny przeciwnik, ponieważ no, mógłby być to bardzo dobry thriller, gdzie walczymy z ruskimi, Amerykanami, no kogo tam możemy wymienić, ale nie. Tutaj głównym przeciwnikiem jesteśmy my sami, albo inaczej. Procedury, które sami wymyśliliśmy, żeby się zabezpieczyć. Bo nagle się okazuje, że jesteśmy po tej samej stronie konfliktu, ale część ludzi ma pewną wiedzę, której nie posiada druga część ludzi, która jednocześnie jest już poinstruowana, jakie muszą przebiec kolejne procedury. No i nagle mamy sytuację patową.
No, w tym filmie, jak się okaże, ekstremalnie patową.
Dokładnie i to najbardziej mi zaimponowało w tym filmie i bardzo mi się spodobało, że reżyser właśnie po raz kolejny nie godzi w tego mitycznego, innego, złego z innego kraju, tylko po prostu godzi w system, który najprawdopodobniej w końcu kiedyś nas zabije, ponieważ to jest niemożliwe, że mamy tyle bomby atomowej, która mogłaby wysadzić całą ziemię i jeszcze nic się nie stało. No, dla mnie to jest naprawdę tylko kwestia czasu.
Ale wiesz, Zachód się pod tym względem teoretycznie rozbraja.
Tak.
Reżyser Abel Lanzac tutaj wskazuje też na taki bardzo istotny element, że dzisiaj polityka zagraniczna i ten wróg zmienił się znacząco i też procedury, które zostały wymyślone w dużym stopniu w czasach zimnowojennych, już się nie sprawdzają. Trzeba je zdecydowanie zredefiniować, żeby one nadal mogły w ogóle funkcjonować. Widać, że reżyser, który był dyplomatą, który doradzał ministrowi spraw zagranicznych Francji, zna się na rzeczy, wie, jakie są współczesne zagrożenia.
Tak, ponieważ jak sam podkreśla, rozmawiał z nieskończoną ilością ludzi właśnie wojskowych, no i oni sami mu podsuwali pomysły na kolejne filmy, ponieważ z polityka stał się teraz i pisarzem, i scenarzystą, i reżyserem i to jest jego drugi film. No i czekamy na więcej po tym, co zobaczyliśmy.
Bo wielką siłą tego filmu jest właśnie taki realizm polityczny, wojskowy.
Mhm.
To nie jest ultrarealizm, bo to nadal jest kino sensacyjne, ale właśnie mądrze osadzone w tej współczesnej sytuacji geopolitycznej.
Tak, poza tym dla mnie bardzo ciekawe było podejrzeć chociażby, jak wyglądają te procedury rozkazu uruchomienia głowicy i odpalenia głowicy i wszystkie kolejne kroki, kody, szyfry, które trzeba sobie podać jeden drugiemu. Wierzę, że tutaj pan reżyser nie chciał nas okłamać i że to tak może wyglądać. A z drugiej strony zauważ, ile na tym okręcie było takiej analogowej technologii, mogłabym to powiedzieć, czyli takiej bardzo prostej, ludzkiej, mechanicznej. Nie było tam skomplikowanych komputerów, tylko najbardziej ufano wyliczeniom cyrkla, linijki i człowieka, który bardzo dobrze i szybko potrafi obliczać. Tak samo zresztą jest z naszym głównym bohaterem, to jego słuchowi ufano i jego doświadczeniu, niczemu innemu, żadnej właśnie technologii jakiejś zaawansowanej.
Le chant du loup. Elle nous a détecté, second.
Poste de combat, tu diffuses.
Mówiąc krótko, ciężko jest w ogóle się w tym filmie do czegoś przyczepić. Ogląda się go bardzo dobrze i przyznam szczerze, że rzadko dostaje się taki thriller, który wciągnąłby od początku do końca, w którym nie bolałyby jakieś nielogiczności, niedociągnięcia. No i na dodatek jeszcze właśnie ta sfera audialna, a z drugiej strony ten dodatkowy kontekst polityczny i wojskowy. Wszystko tam gra. No naprawdę nic, tylko kręcić takie thrillery i móc y, oferować widzom takie thrillery.
Bardzo się cieszymy, że nagle Europa przoduje w takowych produkcjach. Teraz czekamy na polski twór.
A taką wisieneczką na torcie jest zespół aktorski, który naprawdę stanął na wysokości zadania. Znajdziecie tu chociażby Omara Sy'a, którego na pewno kojarzycie z Nietykalnych, znajdziecie tu Mathieu Kassovitza, który jest też takim jednym z mocno rozpoznawalnych francuskich aktorów, przy okazji również reżyser. Tutaj też się świetnie sprawdza, ale chociażby w roli głównego bohatera zobaczymy młodego, dobrze zapowiadającego się aktora François Civila i też świetnie się sprawdza. Ma zresztą ciekawą twarz i ciekawą fizjonomię, świetnie Gra tą fizjonomią, bo też tego się od niego wymaga, kiedy nasłuchuje tych wszystkich sygnałów. W zasadzie każdy tutaj aktor, szczególnie z tych kilku, którzy mają coś więcej do zagrania, naprawdę bardzo dobrze się pokazuje i wzmacnia również to napięcie, które otrzymujemy już w samym scenariuszu.
Podsumowując, jeżeli macie ochotę na jakiś solidny thriller, to nie macie co się zastanawiać i iść do kina. A jeżeli później już zostanie wydany na jakieś V O D i tak dalej, no to koniecznie Was zachęcam, żebyście oglądali to w słuchawkach, ponieważ oglądanie tego na telewizorze z wbudowanymi telewizorowymi głośnikami troszkę mija się tutaj z celem, bo tutaj nie o to w tej historii chodzi. Przyznam, że dla mnie to zawsze jest wielkie święto, jak jakiś francuski film mi się spodoba. <laughs> Także tym bardziej brawa dla Wilczych Ech. No a od nas póki co to by było na tyle. Pa!